Witajcie, moi drodzy, z tej strony wasz Rybał, a to kolejny najważniejszy program dla każdego wędkarza, prognoza brań ryb. Dzisiaj na celowniku mamy dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i naszą ukochaną Polskę. Czy ten dzień przyniesie nam upragnione brania, czy może raczej czas na spokojne zimowe plany? Przygotujcie się na solidną dawkę wiedzy i praktycznych porad, bo ten dzień zapowiada się intrygująco. Zaczynamy od pogody, a ta na dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w Polsce zapowiada się prawdziwie zimowo. Spodziewamy się słonecznego dnia i bezchmurnej nocy na przeważającym obszarze kraju. Temperatury w ciągu dnia będą oscylować w granicach od minus pięciu do minus dziewięciu stopni Celsjusza, a nocą spadną jeszcze niżej, nawet do minus dziesięciu, a lokalnie na wschodzie do minus piętnastu stopni Celsjusza. Mamy do czynienia z silnym wyżem, który zapewnia nam stabilną, mroźną aurę bez opadów. Wiatr będzie słaby do umiarkowanego, co jest plusem, bo nie wychładza tak mocno. Co z wodą? Moi drodzy, większość jezior w Polsce jest już skuta grubą warstwą lodu, co potwierdziły najnowsze doniesienia z Mazur. Pod lodem temperatura wody utrzymuje się na poziomie około zera do czterech stopni Celsjusza, z najcieplejszą wodą o temperaturze czterech stopni zalegającą przy dnie. To kluczowa informacja, bo ryby jako zmiennocieplne będą szukać stabilnych warunków i miejsc z lepszym natlenieniem, czyli często głębszych partii zbiorników. Spójrzmy w niebo. Na dziewiętnastego stycznia mamy dzień tuż po nowiu księżyca. osiemnastego stycznia wieczorem o godzinie dwudziestej pierwszej dziewiątej nastąpił nów, więc dzisiaj księżyc jest ledwie widoczny, z zaledwie jednym procentem oświetlenia, stopniowo rosnącym. Według wielu wierzeń wędkarzy, nów i dni tuż po nim nie zawsze są najlepsze, bo ryby potrzebują chwili na aklimatyzację, zanim ponownie odpalą. Generalnie zimą aktywność ryb jest spowolniona. Mają wolniejszy metabolizm i nie gonią agresywnie za przynętą. Szukają schronienia blisko dna, w miejscach z dobrym natlenieniem. Pamiętajcie też, że styczeń to czas okresów ochronnych dla niektórych gatunków jak szczupak czy sandacz, więc skupiamy się na innych drapieżnikach i białej rybie. Biorąc pod uwagę stabilne, ale mroźne warunki, wysokie ciśnienie i fazę tuż po nowiu, oceniam brania na ten dzień jako zasmocone średnie do kapryśnych. No. Nie będzie to łatwa zasiadka, ale cierpliwi i sprytni wędkarze mają szansę na sukces, zwłaszcza jeśli skupią się na odpowiednich gatunkach i taktykach. Przejdźmy do konkretów. Na jakie ryby warto się nastawić w tych warunkach? Okoń, a czosnokone, król zimowego lodu. Moi drodzy, okonie to prawdziwi wojownicy zimy.
Będą aktywne, ale szukajcie ich na głębszych partiach, przy spadach dna, w okolicach podwodnych górek czy zatopionych drzew. Czasem podchodzą też pod brzegi, gdzie jest dostęp do tlenu. Południowe stoki to dobry trop, bo tam słońce nieco ogrzewa wodę. Najlepsza będzie mormyszka z ochotką lub jokersem, prowadzona bardzo powoli, z delikatnymi drganiami. Sprawdzi się też mała błystka podlodowa lub balansówka. Pamiętajcie, prezentacja musi być finezyjna, bo okonie zimą są ostrożne. Płoć, zimowa piękność. Płoć to kolejna zimowa piękność, którą można skutecznie łowić spod lodu. Znajdziecie ją na płytszych blatach w strefach przybrzeżnych, zwłaszcza tam, gdzie jest trochę roślinności, nawet tej obumarłej. Szukajcie głębszych rynien i blatów przy trzcinach. Ryby będą zgrupowane, więc jeśli znajdziecie jedną, prawdopodobnie jest ich tam więcej. Tu klasyka, mały spławik i zestaw z cieniutką żyłką. Na haczyk oczywiście ochotka, pinka, biały robak. Można delikatnie zanęcać, ale bardzo małą ilością rozcieńczonej, ciemnej zanęty, żeby nie przekarmić. Kleń omaciany, spryciarz rzecznych zakrętów. Klenie to prawdziwe spryciarze, aktywni przez cały rok, nawet w mrozy. W rzekach szukajcie ich w dołkach za prądowymi cierniami, pod nawisami brzegowymi, w okolicach mostów i zwalonych drzew. Lubią wolniejsze prądy, gdzie mogą czatować na pokarm. Zimą klenie reagują na małe smużaki, imitacje owadów, ale też na małe, tonące woblerki w naturalnych kolorach. Czasem sprawdzi się też lekki zestaw ze spławikiem i duża ochotka. Pamiętajcie o cierpliwości i finezji. Zimowy kleń to prawdziwe wyzwanie. I to tyle ode mnie na dziś, drodzy wędkarze. Pamiętajcie, na ryby idziemy nie tylko po ryby, ale po spokój i obcowanie z naturą. Ten dziewiętnastego stycznia może być wymagający, ale właśnie wtedy sukces smakuje najlepiej. Łowienie w tych warunkach to prawdziwa sztuka. Pamiętajcie o bezpieczeństwie na lodzie i nad wodą. Życzę Wam wszystkim ni chuja, ni szui. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i koniecznie napiszcie w komentarzach, czy udało Wam się coś złowić w takie mrozy? Jakie macie plany na te zimowe dni? Do zobaczenia nad wodą.